Veganizm dla jednych może określać jedyną właściwą drogę życia, dla innych może określać grupę ludzi, którzy walczą o prawa zwierząt i nienawidzą wszystkich, którzy weganami nie są. Jest to bardzo dobry temat na wideo, ale nie o tym chcę dzisiaj rozmawiać. Dzisiaj chcę porozmawiać o tym, dlaczego według mnie produkty pochodzenia zwierzęcego są bezpośrednio związane ze stylem życia zero waste, low waste. Witam, nazywam się Ania i zapraszam Was na to wideo. Zacznijmy od kilku faktów. Przemysł produktów odzwierzęcych jest odpowiedzialny za dwadzieścia cztery procent emisji gazów cieplarnianych. To dwadzieścia cztery procent to ilość emisji większa niż ta, która pozostawiana jest przez cały transport, czyli statki, samochody, pociągi i samoloty łącznie. Dodatkowo zupełnie odwrócony został podział biomasy na Ziemi, ponieważ w przeszłości, około dziesięć tysięcy lat temu, dziewięćdziesiąt dziewięć procent biomasy stanowiły zwierzęta dzikie. Obecnie dziewięćdziesiąt osiem procent biomasy stanowią ludzie i ich zwierzęta hodowlane. Jak domyślacie się, taka olbrzymia zmiana odcisnęła swoje piętno na Ziemi. To piętno możemy obserwować w emisji gazów cieplarnianych, w zanieczyszczeniu wody, w zagospodarowaniu przestrzeni oraz w odpadach. Emisje C O dwa, za które odpowiedzialny jest przemysł zwierzęcy, mają bardzo wiele źródeł. Zaczynając od prądu używanego na farmach, poprzez transport zarówno mięsa i produktów mięsnych do magazynów, sklepów i naszych domów, jak również transport paszy do zwierząt, emisje z traktorów na polach uprawy paszy dla tych zwierząt, metan wydzielany przy produkcji nawozów na tą paszę i w końcu tak popularnego metanu, którym pierdzą zwierzęta. Dodatkowo bardzo dużym problemem jest fakt, że pod farmy na hodowlę zwierząt i na uprawę paszy dla tych zwierząt wycinamy lasy. Lasy, które odpowiedzialne są za pomoc w likwidacji gazów cieplarnianych, są wycinane przez przemysł, który jest jednym z głównych kontrybutorów do ich produkcji. Rzadko kiedy, e, otwierając kolejny jogurt, zastanawiamy się, wow, właśnie teraz sprawiłem, że jedno drzewo zostało ścięte. Innym problemem jest woda, ponieważ przemysł zwierzęcy pochłania niesamowicie olbrzymie ilości wody. Woda dla tych zwierząt potrzebna jest nie tylko do napojenia ich, ale przede wszystkim do nawadniania pól z paszami dla nich. I tak oto na sto pięćdziesiąt gramów wołowiny do hamburgera potrzebujemy około dwa i pół tysiąca litrów wody. Dodatkowy problem z wodą dotyczy odchodów zwierzęcych, ponieważ nie oszukujmy się, odchody zwierzęce to nasza rzeczywistość. W Polsce mamy ponad sześć milionów krów i każda z tych krów każdego dnia musi się załatwić.
Odchody te można wykorzystywać w różny sposób, na przykład na nawozy, ale bardzo duża ich część trafia do rzek, a następnie do oceanów. Nabiał to jeden z ulubionych produktów odzwierzęcych w Polsce i ma on największy udział w rynku żywności pakowanej. Obecnie jest to drugi najszybciej rosnący segment żywności pakowanej po słodyczach, szacowany na dziewięć miliardów złotych. Kubeczki po jogurtach, papier po maśle, butelki po mleku, tetrapaki, folie, tacki i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Bardzo wiele z tych opakowań nie podlega recyklingowi, a dodatkowo prawie wszystkie są produktami przemysłu paliw kopalnych, który jest drugim wielkim kontrybutorem w emisji gazów cieplarnianych. W latach osiemdziesiąt dziewięć do dwa tysiące dwanaście spożycie wołowiny w Polsce wzrosło, choć udział procentowy wołowiny w naszej diecie zmalał. Oznacza to, że jemy dużo więcej innych produktów odzwierzęcych. W ostatnich latach w Polsce i w innych krajach Unii Europejskiej obserwuje się stałą tendencję wzrostu spożycia mięsa białego. Przeciętny Polak je obecnie o dwadzieścia pięć kilo więcej kurczaka niż jadł w czasach komunizmu. Innym produktem odzwierzęcym, który w Polsce cieszy się niesłychanym powodzeniem i którego sprzedaż wciąż rośnie, to nabiał. W dwa tysiące siedemnastym roku statystyczny Kowalski wypił dwieście dwadzieścia trzy litry mleka. Jest to o pięćdziesiąt litrów więcej niż wypijał w dwa tysiące piątym roku. Skoro fakty są tak przytłaczające, a nasza dieta wypełniona produktami zwierzęcymi, dlaczego po prostu wszyscy nie zaczniemy redukować ich ilości? Powodów ku temu jest kilka. Po pierwsze, veganizm nie we wszystkich regionach świata jest dostępny. Innym problemem są tradycje. Do tej pory w naszej kulturze na przykład mięso było utożsamiane z czymś pozytywnym, z nagrodą, z czymś, co zawsze robiliśmy w niedzielę i z czymś, co generalnie świadczyło o naszym lepszym statusie materialnym. Inny problem jest z zastąpieniem tego pożywienia odzwierzęcego produktami pochodzenia roślinnego, ponieważ wszyscy potrzebujemy czasu na naukę, na poznanie nowych dań, na nauczenie się gotować i na dowiedzenie się, gdzie możemy kupować składniki na nie. Ostatnim problemem według mnie są indywidualne sympatie i antypatie, ponieważ sam ruch weganizmu jest odbierany w miarę negatywnie przez mięsożerców i wiele z tych osób, które rozumie negatywnie ruch wegański, zamyka się na jakąkolwiek konwersację na temat wykluczenia produktów mięsnych z ich diety. No i teraz, kiedy omówiliśmy już to wszystko, zastanówmy się, jakie jest rozwiązanie tego problemu. I aby o tym opowiedzieć, chciałabym przytoczyć takie zdanie o zero waste, które usłyszałam jakiś czas temu. Nie potrzebujemy jednej osoby, która jest idealna w swoim życiu zero waste. Potrzebujemy tysięcy, milionów, miliardów ludzi, którzy będą się starali być najbardziej zero waste, jak to tylko jest możliwe. I wydaje mi się, że w bardzo podobny sposób należy podejść do weganizmu. Nie potrzebujemy jednego weganina, który nie będzie nigdy jadł mięsa, ale potrzebujemy setek tysięcy, milionów, miliardów ludzi, którzy będą starali się ograniczyć ilość spożywanych produktów odzwierzęcych Wydawałoby się, że jogurt tu czy tam nie ma zbyt dużego znaczenia, ale kiedy dodamy do siebie jednostkowe liczby, okazuje się, że zmienia on bardzo wiele. I kiedy nagle trzydzieści osiem milionów Polaków zdecyduje się jeść jogurt trzy, a nie siedem razy w tygodniu, okazuje się, że wyrzucimy o sto trzynaście milionów plastikowych kubeczków mniej i o osiemset tysięcy mniej krów będzie potrzebne do produkcji mleka na te jogurty. Jeśli wszyscy będziemy poczyniać takie drobne zmiany, naprawdę mamy szansę przyczynić się do olbrzymiego postępu. Chciałabym Was także zachęcić do kultywowania naszych tradycji postnych. I tak w każdy piątek odmówcie sobie mięsa, a dodatkowo starajcie się nie jeść mięs w tak zwane dni postne przed Bożym Narodzeniem, to są bodajże cztery tygodnie, i sześć tygodni przed Wielkanocą. W moim domu zdecydowaliśmy się na zastosowanie dwustu pięćdziesięciu dni postnych, w które jemy totalnie wegańskie posiłki, a w resztę dni w roku możemy jeść mięso i produkty odzwierzęce, ale wcale nie musimy. Spójrzcie na to porównanie emisji dostępnych źródeł protein. Mamy niesamowicie duży wybór produktów, dzięki którym nasza dieta będzie bogata w wartości odżywcze, przy okazji nie będąc zabójcza dla planety. I tym optymistycznym akcentem chciałabym zakończyć to wideo. Jeśli Wam się podobało, dajcie mi łapki w górę. Jeśli chcecie zobaczyć więcej takiego kontentu, to zasubskrybujcie mój kanał, poszerujcie go również z innymi, jeśli chcecie podzielić się tymi informacjami. Dziękuję Wam, że wytrwaliście do końca i do zobaczenia w następnym odcinku. Pa!